Cześć, witajcie, ja jestem Starlaixy i stwierdziłam, że tak z rana rozpocznę kolejny odcinek z G T A Vice City, a potem dopiero będę nagrywać Wings oraz Lojrock, ponieważ stwierdziłam, że zamiast zabierać się jeszcze za micie taksówkarskie, to zabiorę się za micie strażaka. Ogólnie to udało mi się zwinąć wóz strażacki, no i na szczęście nie mam takiego problemu, że tutaj mam jakiegoś, mam, mam wóz zbugowany, bo czasami się zdarza, że w co niektórych wozach strażackich mam wóz zbugowany i nie jestem w stanie wykonać tej misji strażaka, no ale tutaj udało mi się teraz zwinąć wóz strażacki, w którym właśnie nie ma tego problemu z węzłem, więc spokojnie będę mogła misję strażaka wykonać i właśnie to zamierzam teraz zrobić. Postanowiłem najpierw nagrać Vice City, bo w sumie misja strażaka jest krótka, szybka, więc naprawdę yy, dosyć łatwo pójdzie, myślę, więc nagram najpierw to, a dopiero potem nagram Wings oraz Lojrock. Dobra, bądź co bądź, za chwilę będziemy zaczynać. Tylko jest spotkamy się skończę ta misja, ta rozwałka, którą zaczęłam, żeby zdobyć ten wóz strażacki. Wiadomo, będzie nieudana, no ale te rozwałki będziemy sobie wykonywać kiedy indziej. Okej, no to możemy zacząć. A więc misja strażaka. No misja strażaka... Okej, okay, myślałem, że przypadkowo obserwowałem misję. E, misja strażaka ogólnie mm, w G T A Vice City powiem tak. E, trochę może być trudna. Stwierdzam, że na pewno misja strażaka jest łatwiejsza do zrobienia w G T A San Andreas. No ale jak tylko oczywiście nie ma żadnych problemów, a takich na przykład problemów że trzeba się męczyć z zbugowanym węzem yy, strażackim. Okej, trzeci level? A nie drugi? Ja musiałem chyba jakoś e, pominąć pierwszy level e, straży pożarnej. Nie wiem, co było to spowodowane, no ale dobra, no jak trzeci level, to niech będzie trzeci level w takim razie. Bo co, bo jeszcze tutaj mamy palące się auto, no i właśnie w tych misjach strażackich chodzi o to, żeby rzecz jasna zgasić palące się samochody, no i również zgasić ludzi, którzy się palą. Tylko właśnie tutaj jest taki problem z tymi ludźmi, że oni naprawdę mogą się nam, nam napsykrzyć, przypadkowo e, wbić nam pod koła, no i niestety przypadkowo też możemy to misję sfailować przez e, głupotę tak zwanego A I w G T A Vice City. A głupota owe, owego A I potrafi być naprawdę dosyć spora, biorąc pod uwagę to, że czasami dosłownie naprawdę potrafią wbić nam się pod koła. No i na to trzeba naprawdę uważać. Też trzeba uważać na te samochody, które jeżdżą, bo to jest właśnie... Są takie przypadki, kiedy to mamy jeżdżą te samochody, albo takie przypadki, gdzie no prawie że tutaj ci ludzie wbiją na pod koła.
Dobra, musimy tamtego ugasić. No i widzicie sami, no teraz mi na przykład policjant wpadł pod koła i oczywiście co, on, on nie, oni, e, oni mnie teraz będą gonić, w sensie policja mnie będzie gonić, dlatego bo co? Bo policjant mi pod koła wpadł, no w zasadzie tutaj jest gwiazdka, możemy ją wziąć, żeby pozbyć się poziomu poszukiwań. Teraz już na przykład musimy ugasić aż dwa samochody, no i teraz będzie coraz więcej ludzi do zgasania. No ale ogólnie misja yy, nie jest jakoś bardzo długa. To nie jest misja, która będzie trwała z godzinę, jak to było w przypadku misji karetki, tylko myślę, że spokojnie tą misję wykonam tak powiedzmy w piętnaście minut. I powinno być okej. No bo tylko teraz ostro... No okej. Jak już chyba jego zgasiłam, to mogę go rozjechać w momencie, gdy już go zgasiłam. Grunt, żeby go nie zabić w momencie, gdy jeszcze nie jest zgasony. No i tutaj jeszcze jedna osoba została. I w sumie to teraz mogłabym jeszcze z wami porozmawiać na temat Miraculum trochę, bo ja mówiłam o tym, że Miraculum jest seksistowskie. Ja tłumaczyłam dlaczego, że Miraculum jest seksistowskie trochę. Między innymi jest seksistowskie dlatego, bo oczywiście Marinette jest faworyzowana nad Adrianem. Ale jest jeszcze druga strona seksizmu, która mi się bardzo nie podoba, czyli kierowanie się takim tokiem, takim tokiem myślenia, że kobiety są złe, a faceci to co? Faceci są ofiarami i oni to się mogą zreformować. I w ogóle wszystko, co złe robią faceci w Miraculum, no to jest z powodu kobiet i naprawdę powiem tak. Faktem jest to, że ja chciałam oczywiście, żeby było więcej złych kobiet, żeby ogólnie więcej antagonistek było w poszczególnych uniwersach, w poszczególnych historiach, ale nie chciałem tego w taki sposób, jak robi to Miraculum, bo Miraculum dosłownie próbuje dać ludziom do zrozumienia, próbuje dać, zacznijmy może od tego, że próbuje dać, dać dzieciom do, do zrozumienia, to już w ogóle jest możliwe, próbuje dać do zrozumienia dzieciom to, że najgorszym złem w Miraculum są dwie nastolatki, rozumiecie? Dwie nastolatki, czyli Chloe i Laila. I wiecie, jak jeszcze w przypadku Laili ma to jakiś sens, bo faktycznie ma ona e, taką rolę złoczyńcy, no w sumie dobra, jest to ciekawa postać, niech ona faktycznie będzie złoczyńcą, bo e, spełnia ona swoją rolę złoczyńcy, jest ona ciekawa jako złoczyńca, ale no robienie z Chloe na siłę tej złej jest to naprawdę, robienie z Chloe tej złej, nie? Robienie z Chloe tej złej, twierdzenie, że to Chloe jest ta zła, najgorsza, niereformowalna, a robienie z jej, z jej ojca, wspomnę, z jej ojca, robienie z jej ojca ofiary, Że on to już, to on to już jest ofiarą i jemu to się należy reformacja i on to ogólnie się może zmienić na lepsze. Mimo tego, że sam dosłownie wychował swoją córkę na okrutną. I to, jest, to nie jest tak, że on tylko i wyłącznie wychował swoją córkę na rozpuszczoną, która nikogo się nie słucha. On również wmówił jej, że takie okrucieństwo, którego się dopuszcza, jest dobre, no bo on sam jest skorumpowany, sam jest skorumpowany, sam dopuszczał się e, skorumpowanych taktyk, żeby wygrywać poszczególne wybory. Zresztą Chloe o tym sama wspomina w jednym odcinku, że jej ojciec dopuszczał się skorumpowanych taktyk, żeby wygrać w wyborach na burmistrza. No, mało brakowało. Ona sama o tym wspomina, ale co, no, zdaniem twórców to oczywiście ojciec Chloe jest ofiarą, mimo tego, że sam ją dosłownie w taki sposób wychował, a, a Chloe to już z kolei jest zła naj, i najgorsza. No i właśnie to jest to, co mówiłam, to jest po prostu robienie z dziewczyn na siłę tych złych, mimo tego, że to facet zawinił. No jest to przecież cała historia Andre, narracja całej jego historii polega na tym, że o, oczywiście kobiety zawiniły w jego życiu, ma tą złą, okropną żonę, która się nad nim znęca e, i również, e, no, jego córka jest taka zła i najgorsza, mimo tego, że sam ją dosłownie w taki sposób wychował. Sam ją dosłownie w taki sposób wychował. No to oczywiście, on ma czelność mówić, że to jego córka jest zła, no i to jest po prostu coś, co tak mnie obrzydza. Naprawdę twórcy idą w taką narrację, że, że to nie ojciec, który nie potrafi wychować córki, odpowiada za jej zachowanie, tylko nie, to bezpośrednio sama córka za to odpowiada, mimo tego, że to dosłownie jej ojciec nauczył ją w taki sposób się zachowywać, no to oczywiście ojciec jest niewinny, ojciec tutaj nic złego nie zrobił, oczywiście wina jest córka i to jest po prostu właśnie ten seksizm, o którym mówiłem, tak? Robienie z kobiet, robienie z dziewczyn na siłę tych złych. Kurde, policja mnie goni, to nie jest dobre, że policja mnie goni. Bo jeszcze mnie mogą skować, przeskoczyć. No muszę uważać, żeby tutaj do mnie policjant nie podszedł. Dobra, przestali mnie gonić na szczęście. No bądź co bądź, no narracja, w jaką idzie, jaką idą twórcy, jest po prostu obrzydliwa. No i tak, i tak samo Gabriel, no. W przypadku Gabriela jest to samo, że Gabriel twierdzi, że no, no ja tyle tam w sumie złego wiadomo zrobiłem, no ale to dla, dla jednej kobiety to robię, robię to dla jednej kobiety. Czyli widzicie, znowu jest wina kobiety, tak? Znowu kobieta odpowiada za syna jakiegoś terrorysty. To jest właśnie język twórców, że to nie, nie, nie Gabriel jest winny, nie, Gabriel nie jest winny swoich synów, nie, wina jest Emily, która sobie zginęła i Gabriel y, robi to wszystko dla niej, więc wina jest ona, czyli widzicie, znowu te kobiety złe są winne i to jest właśnie coś, co mnie wnerwia, bo ja chciałem, okej, ja chciałem, żeby kobiety były złe, y, czasami, tak, chciałem, żeby było więcej złych kobiet, ale nie w taki sposób, że z kobiet się na siłę robi te złe, no bo jedno, jedna rzecz to jest dobre przedstawienie jakiejś antagonistki, jakiejś damskiej antagonistki, a druga rzecz, no to to jest zrobienie z kobiet na siłę tych złych. No i właśnie coś takiego mamy w Miraculum, że kobiety są na siłę przedstawione jako te gorsze.
Że kobiety tak jakby są takim, no, usprawiedliwieniem złego zachowania mężczyzn, no, no czekaj, no on to się źle zachowuje, no ale dlaczego, no bo kobieta, no. Gabriel się źle, źle zachowuje, ale dlaczego, no bo Emily tam nie żyje, tam jest w śpiączce i on chce ją uratować, więc to jest wina kobiety, no. Andrzej się źle zachowywał, no, dokonywał złych decyzji, no ale to jest też wina kobiety, no bo żona się nad nim znęca, o jaki biedny, córkę nas ma okropną, mimo tego, że sam dosłownie ją w taki sposób wychował. I wiecie, jeszcze robienie z Andry tej złej, to jeszcze ewentualnie mogę zrozumieć, jak już naprawdę idą w taką narrację, to dobra, no jeszcze to ewentualnie, ewentualnie mogę zrozumieć, ale twierdzenie, że Chloe jest zła, że Chloe odpowiada za złe zachowanie swojego ojca, no to to jest, to już naprawdę jest przegięcie, to jest po prostu jest przegięcie pewnych granic. Ej, bo oni jeszcze... Ej, nie! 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 Nie ona do wody! Dobra, okej, na szczęście, zanim zginęła, to została zgaszona. No, naprawdę, gdybym teraz sfailowała tą misję, no to na, na, naprawdę by nie było fajnie, tym bardziej, że to jest w sumie jest ostatni poziom do zrobienia. No i właśnie, no i idą w taką narrację, że no, Chloe jest zła, Laila to jest oczywiście zła i najgorsza, no tylko właśnie teraz tak, to, że jeszcze Laila jest w taki sposób przedstawiona, to już mówiłam, że rozumiem, bo jestem ciekawa jej roli w szóstym sezonie, ale teraz taka sprawa. Czy twórcy zreformują, czy twórcy zreformują Lailę w szóstym sezonie? Ja osobiście myślę, że nie, że oni nie zreformują Laili. Dlaczego? Ponieważ Laila jest dziewczyną, to po pierwsze, a po drugie Laila jest nastolatką. Więc ja osobiście wątpię w to, że mieliby zreformować Lailę. I jeśli oni nie zreformują Laili, nie? Rozumiecie, tak, zreformowali Gabriela, ale jeśli Laili nie zreformują, no to to jest potwierdzenie moich słów, tak, że Miraculum jest seksistowskie. Pod tym względem, że kobiety przedstawia jako to najgorsze, a z mężczyzn zrobi ofiary, mimo tego, że nie ma żadnych podstaw, żeby robić z nich ofiary. Okej, ja chciałem, żeby mężczyźni byli trochę przedstawieni w takim lepszym świetle czasami, chciałem tego jak najbardziej, ale nie chciałem, żeby to było robione na siłę, no jak już robicie jakiegoś skorumpowanego burmistrza, który jest zły, no to nie róbcie z niego ofiary, że zachowuje się w taki sposób dlatego, bo, bo żona, bo, bo córka, no to jest, to jest absurdalne. Prawda jest taka, że córkę mógł normalnie wychować na dobrą dziewczynę, dać jej jakieś wartościowe lekcje, a co do żony, no to mógł się dawno z nią rozwieść. Nie żeby coś, ale to on ma te wszystkie pieniądze, on ma te wszystkie wpływy, ona raczej żyje bardziej na jego utrzymaniu. Więc...
Dobra, mamy misję wykonaną. Bądź co bądź, no ona bardziej żyje na jego utrzymaniu. Więc no, który z nich tutaj jest tak naprawdę zły? No raczej Andres nie potrafi się sprzeciwić swojej żonie, która i tak w sumie nie ma nad nim teoretycznie władzy, no bo to do niego należą pieniądze, do, do niego należą wpływy. Więc jakby chciał, to by się mógł już dawno jej pozbyć, no i również swoją córkę normalnie wychować. No ale nie zrobił tego, zamiast tego postanowił zrobić z siebie ofiarę, nie? W momencie, gdy już swoi było naprawdę źle, to zrobił z siebie ofiarę, został taki biedny, pokrzywdzony. A prawda jest taka, że sam, że sam doprowadził do takiego zachowania Chloe. Dobra, to będzie na tyle. W kolejnym odcinku myślę, że jeszcze nie zrobię misji taksówkarskich, a być może zrobię misję Pizza Boya i dopiero później będę robiła misję, misję taksówkarskie. Na chwilę obecną końca, to będzie na tyle. Bywajcie.